Cześć, siemano wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Dead Space 2. Zaczynamy w miejscu, gdzie skończyliśmy poprzednio. Dawno odcinków nie było, ponieważ wiecie, szkoła, te sprawy, kartkówki, sprawdziany, poprawianie niektórych ocen, zaległości. No to wiecie, jak to jest niestety. Tak, dobra. No tak. Tego już dawno nie było. Teraz mi się coś zdawało, że my już tutaj byliśmy, chociaż nie wiem jakim cudem. Właśnie dla pewności oglądałem poprzednie nagranie i wyszło jak wyszło. Ja nie lubię, kiedy jest próżnia, bo to wtedy trzeba się śpieszyć, wiecie. O, to kurwa! No przecież go zabiłem. Nie, daj mi... No nie, no co to miało być? Ja go tam nigdy nie widziałem. Świetnie, początek odcinka już dead. Źle to nie wróży. Że dobrze to nie wróży. Kuźwa, ale się mylę. Oprócz tego trzeba jeszcze załatwić nowy mikrofon, bo to się już powoli pieprzy. Dobra, on tutaj jakaś będzie. Tylko nie chcę, nie mogę za długo czekać. On tam jest. Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba nie mamy już... Mamy jakiś tlen? Nie mamy ten amunicji z tlenem. Znaczy zasobów tlenowych. Kuźwa. Dobra, szybko rób to. Masz 70 sekund.
O, to było szybko, szybko. Jest! I teraz mi nic już nie wyskoczy. Ja nie wiem, co to jest, ale dobra. Już wolałem te kredyty. Ten hologram mnie wkurza, ale dobra. Wow.
Unauthorized visitor, mainframe.
O. Gdzie mamy iść? Na tą stronę, to tam coś na pewno będzie.
Initiating system lockdown. System lockdown complete.
Dobra, nie wbiję. O! Amunicja. To o której zaczęliśmy nagrywać?
Unauthorized visitor, mainframe.
Aha, no dobra, już nagrywamy z jakieś 6 minut, 5. Nie jestem ogarnięty w czasie, bo nie mam stopera. To gdzie w końcu? Co? Jakim cudem? Chyba, że mamy tam wejść. Dobra, teraz mi tu nic nie wypierdoli twarz.
Unauthorized visitor. Unauthorized access to the computer mainframe is a violation of Titan Station Civic Code. Replace all panels and back away from the fuse board.
Co? O kurwa! Jeszcze to ścierwo. Nie, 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 ale tego kurwa, bo... Dobra. No się nie spodziewałem, bo to wyszło tak nagle zza pleców. <clears throat> Dobra, jeszcze czaj gnoja, dobra, już wiem, co zrobię.
Unauthorized visitor, mainframe. Initiating system lockdown.
A ja mogę gdzieś...
System lockdown complete.
A. Zrobić to mam dwa razy, dobra, dobra, dobra.
Unauthorized access to the computer mainframe is a violation of Titan Station Civic Code.
O kurwa, ile tego wychodzi.
Replace all panels and back away from the fuse board.
I co w związku z tym? Może wszystko mamy tutaj dać. Kurde, no dosłownie ja teraz nie wiem, co tu robić. Tam mnie teraz na pewno coś wyskoczy. To już jest pewne, bo to jest norma w Dead Space'ie. Nic nie zostało na szczęście, nie? Ja to kuźwa strzelałem w nogi, w byle co, chujstwo po jaja, nie wiem, i dalej żyło. Jeszcze czajesz, ma to. Tak, tak. Dobrze, miałem plana.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Co mi się zbugowało, dobra. No to tak ma być. Wsadzaj się. Dobra, jeszcze jedno.
Unauthorized visitor. Mainframe.
A? No, to jest skomplikowane. Dobra, już wiem co i jak. Ogarnąłem to jak na razie. Tylko teraz nie jestem ogarnięty w tej sytuacji, która tu zaraz może być. Że mi coś wyskoczy za pleców i nagle mnie zajebie, że będę musiał wszystko od początku.
Unauthorized visitor.
Rozwal się.
Mainframe.
Wow, megapak.
No ładnie. To było dobre miejsce. Ech.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Teraz mamy iść do tamtego drugiego, gdzie byliśmy poprzednio. No dobra. Dobra, obracaj się, tak, tak, tak. O, amunicja jak ładnie. Nudzi mnie już takie łażenie w tej i we w te. Ja by się zajebał normalnie, gdyby mi to nagle... A nie. A bo ja wiem co do czego. Dobra, to na pewno będzie źle. No oczywiście.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Gdzie jest jeszcze jakieś? A, tutaj. What the fuck?
Warning. Mainframe electrical shielding has been deactivated. Proceed with caution.
Ja nie wiem, co zrobiłem. Taki jestem mądry. Oby mi teraz nic nie wyskoczyło, proszę. Kurde, no. Chociaż wyskoczy i potem się napierdalać i jeszcze coś mnie zabije, powtarzać to znowu. Znaczy wątpię, żeby tam nas powtarzało momentu, kiedy dopiero dotarliśmy tutaj. Jak ja mam do tego wejść? Kurde, myślałem, że ja tu mam wejść, a tu mi się hologram pokazuje.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Locket. Co na to weź? Chyba, że zrobię cięcie i wrócę, kiedyś będę wiedział co i jak. No dobra, bo ja teraz nie mam żadnego pomysłu, co z tym zrobić. No to ja małe ZW. No cześć, wracam po krótkiej przerwie. Okazało się, że to miało być wszystko na zielono, a było wszystko na niebiesko. No i oczywiście będziemy musieli znowu się napierdalać z potworami. Bo zawsze tak jest, że jak coś zrobimy, dokonamy czegoś, to możemy dalej iść, to zawsze... Ło, Fraps przeciął pliki. No to oczywiście zawsze są jakieś trudności, za łatwo nigdy nie będzie. Lubię, kurwa. Dobrze jest. Wykorzystaliśmy to maksimum.
The mainframe circuits are extremely fragile. Please step away. Damaging the mainframe circuits will cause lapses in programming.
The fuck?
For your safety, step away from the circuits.
Pierwszy ode mnie. Dobra, dobra. Jest amunicja, ale krucho zeno amunicji. Kurwa. Krucho u mnie z amunicją, o. Myślałem, że jakiś psychol coś gada, a to... Objective complete. Gra być zapisu, a nie. Przynajmniej ten hologram już mnie nie będzie wkurzał. The fuck, mi się...
No jakoś się tego nie wystraszyłem specjalnie.
Ellie, I'm on my way to the mirrors now. I have to realign them manually. How's Stross?
See for yourself.
No, I'm not ready for the needle again. You have to let me out. Strauss, what's wrong? Ellie! He's waiting for me!
The fuck! W ogóle tego nie zauważyłem, no muszę bardziej patrzeć pod nogi. Co to? To mi przypomina coś. Co mnie nosem żerą? O kurwa. Co to jest? To przecież ja to zabiłem. Kurwa mać. Dobra. Teraz muszę nosu patrzeć pod nogi, centralnie pod nogi. Kuźwa. Mnie to niewiarygodnie wkurza. Jak będzie zapis gry, to już skończymy. No tak, oczywiście. Oczywiście, musiałem zginąć, tak. Ouu. To ja wiem, co będzie mi teraz zjebał w dupsko. Wszystko? Ouu.
Jak to uprzykrza życie. Amunicja i HP by się przydało. Dobra. Znaczy coś jest chyba zbugowane, bo to powinno mnie zabić, a nie, że tylko zrani mnie troszeczkę. Kredyty. Jest! Co jeszcze? Co jeszcze? Ej no, ale... Kurde, no co mnie jebało, no stop. Ja nie mogę z tym wstrzymać, ja wrócę, kiedy już to ogarnę, bo się przerwało. No ja wrócę, kiedy już to ogarnę, bo to trochę za długo trwało, a ja nie chcę, wiecie, mam mało czasu. Małe ZW. No dobra, to jesteśmy z powrotem po krócienkiej chwili. To się może na razie przyda, jakby coś jeszcze poszło nie tak, wiecie, jak to czasami bywa w grach. Dużo rzeczy nas zaskakuje. No oczywiście zobaczymy, co tu jest. Oczywiście pewnie jakiś... No tak, wiedziałem. Mówiłem, zawsze mnie coś pewnie zaskoczy w grze. O, amunicja. Apteczka. Tekst. Inventory full? Co ja mam tu jeszcze takiego? Jakaś statuetka? Co to jest? Spinning the always bang. Co to znaczy bang? Ja nawet nie wiem. To możemy... Drop. To się zawsze przyda.
No dobra, no to ja myślę, że nad tym skończyli, że już na czym skończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie mnie znajomym. Doczekacie się następnych odcinków w najbliższych dniach, prawdopodobnie może pojutrze, bo jutro. Niczego nie obiecuję. No to sobie zapisaliśmy tak dobrze. No to dzięki za uwagę, cześć, na razie.